Witamy w TVN24 w Szkole pod Żaglami Krzysztofa Baranowskiego. Przepłynęliśmy 3200 mil w ciągu półtora miesiąca i znajdujemy się we Włoszech przy kei w Genui. Młodzież wypłynęła Pogorią ze Świnoujścia. Poprzez kanał Kiloński Pogoria wpłynęła na Morze Północne, pokonując kanał Angielski wpłynęła na Zatokę Biskajską. Atlantykiem dotarła do Gibraltaru, na Morze Śródziemne, gdzie obecnie się znajdujemy. Młodzież odwiedziła porty Holandii, Francji, Portugalii, a na Morzu Śródziemnym porty Hiszpanii, takie jak Malaga, Cartagena, Barcelona. Zawinęliśmy też do wyspy Ibiza, a następnie do Monako. Obecnie znajdujemy się w Genui we Włoszech. Poza zajęciami lekcyjnymi młodzież uczestniczyła w pracy na żaglowcu. Nauczyła się odpowiednio gospodarować czasem i funkcjonowała z zegarkiem w ręku. Była to dla nich prawdziwa szkoła życia, której wcześniej wiele z nich nie doznało. W drugim etapie rejsu uczyliśmy młodzież m.in. nawigacji. Poznawała pracę radaru, nanosiła kursy na mapę i nauczyła się obsługiwać program nawigacyjny. O tym, czego się nauczyli, czego doświadczyli, co poznali, najlepiej opowiedzą sami bohaterowie wyprawy.
Ja wcześniej nie myślałam o takim rejsie, dopiero jak się dowiedziałam o tym od mojego taty, to jakoś tak pomyślałam, że będzie bardzo fajna rzecz i jak się dostałam, to bardzo duża radość. Wszystko mi się podobało. Jak teraz myślę, że mam wrócić do domu, to nie chcę. Bardzo tak mi się tu podoba, że wolałabym tu zostać. Już tak się przyzwyczaiłam do tego trybu życia tutaj, że czasem się zastanawiam, jak ja sobie poradzę już, jak wrócę. Wachta kambuzowa była nawet taka do wytrzymania. Najgorsze było to, że właśnie się pracowało do późna, sprzątało te kuchnie, myło się te wszystkie naczynia. No i mimo to, że się spało całą noc, to i tak się nigdy człowiek nie wysypiał. Wachty nawigacyjne nawet fajne były. Najfajniejsze były właśnie trapowe, bo po godzinę tylko i można było sobie pogadać z koleżanką albo z jakąś osobą. Fajnie, fajnie, że właśnie mamy takie nauczenia z radaru, jak się to obsługuje, właśnie jak się kontroluje te wszystkie statki, które pływają.
Fajne, bardzo fajne. Teraz ostatnio właśnie mieliśmy bardzo dużo sprawdzianów i kartkówek i nie było czasu, kiedy się uczyć. Taki stres cały czas, czy nauczysz się, czy dostaniesz piątkę, czy nie wyjdziesz do portu i cały czas zdenerwowanie. Na początku wydawało się łatwiej niż na lądzie, ale potem z tymi sprawdzianami to czasem bywało trudniej. Tak się już zgraliśmy wszyscy, tylko szkoda właśnie, że teraz dopiero się zgraliśmy i już musimy się rozstawać. Ale z takimi ludźmi to mogłabym jeszcze płynąć długo. Chciałabym jeszcze raz wziąć udział w szkole pod żaglami, na przykład jako nauczyciel, albo może za rok popłynąć jeszcze raz.
To było właśnie spełnienie moich marzeń. Marzyłem zawsze o tym, żeby przynajmniej zwiedzić parę krajów. Był pewien stres, bardzo się starałem i staram dalej. Chciałem pokazać się z jak najlepszej strony. Chciałem pokazać, że mam silny charakter i mimo, że dopadła mnie choroba morska, to się nie poddałem, bo myślę, że najbardziej chorowałem z całej załogi, ale się nie poddałem i to jest najważniejsze. Co mi się najbardziej podobało? No, co jest w sumie takie ciężkie pytanie, bo wszystko mi się podobało. To, że zwiedziłem dużo wspaniałych krajów, poznałem wspaniałych ludzi, podobało mi się płynięcie, zawsze gdy była wachta, zawsze ze szczęściem schodziłem z koi i ubierałem się razem z całą drużyną i szliśmy na wachtę.
Obstawić wał foksztagsflam.